Panie radny, jest problem z tym budynkiem Polanki pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt siedem. Co się teraz dzieje? Na jakim etapie jesteśmy?
W tej chwili, proszę Państwa, spotkaliśmy się tutaj, aby spróbować przekazać właścicielom pochodzącym z Niemiec, dokładnie z pięciu właścicieli, ten budynek zgodnie z wydanym wyrokiem sądowym, który nastąpił kilka lat temu, ale okazuje się, że pełnomocnik, który reprezentuje tych właścicieli, ma szereg zastrzeżeń co do stanu budynku, co do dokumentów, których nie obejrzał, a chciałby dokładnie przeliczyć. I w związku z tym zwrócił się z prośbą do władz miasta o przedłużenie tego okresu przekazywania do momentu posprawdzania wszystkich dokumentów, porozumienia się jeszcze z właścicielami i dopiero podjęcia, sprawdzanie wszystkich rozliczeń i dopiero podjęcia w tej kwestii decyzji. Ja jako radny tego okręgu już od poprzedniej kadencji, w zasadzie od wydania wyroku, przekazania spadkobiercom z Niemiec tej nieruchomości, no, podjęłam się opiekować tymi ludźmi, tymi pięcioma rodzinami, które tu zamieszkują, i poprzez szereg interpelacji i rozmów z, z przedstawicielami władz miasta staram się doprowadzić sprawę do szczęśliwego końca. Bym powiedział, że ta sprawa stała się moją osobistą sprawą. Zresztą już w poprzedniej kadencji też w tej sprawie odbywało się szereg spotkań. Dlatego mogę powiedzieć, że jestem na co dzień w kontakcie z mieszkańcami i z najmniejszymi problemami, jeżeli mają wątpliwości, dzwonią do mnie. Jest to dowód z jednej strony dużego zaufania i to jest dla mnie duży zaszczyt, z drugiej strony jest też obowiązek, żeby tych ludzi nie pozostawić samym sobie.
A spadkobiercy, rozumiem, że walczyli o odzyskanie tej nieruchomości, a teraz zastanawiają się, czy ją przejąć, tak?
Zadałem pytanie pełnomocnikowi, prawda, dlaczego dopiero teraz ta sprawa nabiera jakichś kształtów, ponieważ od czasu wyroku już minęło prawie dwa lata, a spadkobiercy nie kwapili się z przyjęciem tej nieruchomości. Co prawda wyrok niestety nie zawiera daty przejęcia tej nieruchomości. Zawiera kwotę, którą muszą uiścić, to jest siedemdziesiąt kilka tysięcy złotych, ale nie został określony termin przejęcia tego budynku.
Mieszkańcy teraz boją się mieszkać w tym, w tym budynku ze względu również na stan techniczny.
Stan techniczny jest opłakany, stwierdza to również pełnomocnik y, y, tych nowych właścicieli, jak również i mieszkańcy i szereg osób, y, które tu sprawdzały, inspektorzy nadzoru. Jedna ze ścian jest poważnie pęknięta, dach prawie że się wali, jest zagrzybiony budynek totalnie. Y, Stoi w zasadzie na niewłaściwej konstrukcji i można powiedzieć, ja też nie jestem tutaj fachowcem, ale jest zagrożenie katastrofą budowlaną.
Co się stanie z mieszkańcami, jeśli spadkobiercy przejmą jednak budynek?
Mogą po prostu albo ich pozostawić, określając czynsz na odpowiedniej wysokości, który nie może przekroczyć według przepisów, nie powinien przekraczać trzech procent wartości odtworzeniowej tego budynku, ale też mogą im wypowiedzieć umowy, jeżeli mają w stosunku do tej nieruchomości jakieś inne plany. Czas na wypowiedzenie w normalnej sytuacji to jest trzy lata i przez te trzy lata miasto powinno zapewnić y, tym mieszkańcom y, no, jakieś pomieszczenia zamienne.
Czyli, czyli obecnie miasto nie ma jakiegoś planu ewakuacji ich szybciej z tego.
Gdyby zaś y, y, mieszkańcy, y, właści-, nowi właściciele chcieli y, w trybie y, prawie że natychmiastowym wykwaterować tychże y, y, zamieszkujących tutaj mieszkańców, to są zobowiązani nowi właściciele zapewnienie im mieszkań zamiennych.
Mhm.
Czyli w trybie szybkiego wykwaterowania to właściciele zapewniają po prostu mieszkania. A jeżeli miałoby to w trybie normalnego wypowiedzenia, to oczywiście y, mieszkańcy mają trzy lata na załatwianie sobie spraw związanych i oczywiście z-, z-, powinni się wtedy zwrócić do miasta z prośbą o przyznanie im mieszkania zamiennego, mieszkania komunalnego. Bo to są mieszkania komunalne, a nie socjalne, więc takowe też by im się należały. Oni są w tej chwili w dużej niepewności. Pan y, redaktor widział, prawda, y, mniej więcej w skrócie to spotkanie i próbę przejęcia. No, okazało się, że pełnomocnik na podstawie wiedzy teraźniejszej, którą posiada, powie-, że nie jest jeszcze gotowy, oświadczył do tego, aby tej procedury dokonać. Na moje pytanie, dlaczego dopiero teraz po prostu zajmuje się tą sprawą, dlaczego mieszkańcy tak długo czekają na rozwiązanie, nie, pominął odpowiedź.
No tak, to wtedy będzie problem jeden. Nikt nie, nie będzie jednego mieszkania.
Chciałby pan
No.